Witam Was serdecznie. Dzisiaj jestem w towarzystwie Piotrusia i pieczemy ciasteczka z lentilkami. Kochani, jest to przepis Piotrusia, super ciasteczka dla dzieci i robimy, mamy tutaj produkty. Przygotowałam już mąkę, 2 i 1/3 szklanki mąki, przesiałam ją. Dodaję do mąki, aha, i tutaj mam jeszcze 2/3 szklanki cukru, cukier waniliowy, wanilinowy, ewentualnie jakiś aromat waniliowy może być. Do mąki dodaję szczyptę soli i jeszcze łyżeczkę sody, tylko ja ją zgaszę, pamiętacie, robiłam to już w Snickersie z łyżką octu. O, patrzcie się, jak ona buzuje. Tak, i teraz będziemy mieszać. Piotruś mi tu będzie mieszał, żeby ta pianka zniknęła. I teraz jeszcze będziemy miksować kostkę masła, do którego dodajemy cukier. Tak myślę, że 3-4 minutki będziemy miksować i na koniec dodamy do tego jajko. Także zaczynamy. Piotruś mi miesza sodę, ja miksuję masło z cukrem. Masło już utarłam. Tutaj Piotruś mi też sodę przygotował. I teraz do tego dodaję jedno jajko. Dalej ucieram. I nie powiedziałam, że jeszcze potrzebne nam jest 200 gram lentilek kolorowych, ciasteczka piękne. No i za chwilę będziemy dokładać do tej masy jajecznej, maślanej mąkę. I będziemy już działać. Chwileczkę, jeszcze minutkę ubiję. No i teraz mieszamy, dosypujemy mąkę. Można to robić ręcznie, ja to zrobię mikserem. Pomieszam. Tak. I teraz tutaj Piotruś mi dołoży jeszcze sodę. Tak, proszę, możesz mi dołożyć. O, super, wszystko pięknie. No i mieszamy. Za chwilę będziemy formować kuleczki, już pokażę. Zaraz. No i kochani, i robimy kuleczki, tak wielkości orzecha włoskiego. No pewnie orzechy też są różnej wielkości. Tu zobaczcie, będziemy kłaść na blachę, taką wyłożyłam papierem. Tu spłaszczamy. Piotr już zrobił pięknego orzeszka. I teraz to Piotruś, wkładamy lentilki. No działamy. Tak, żeby trochę wystawały. Super kolorowe, zobaczcie. To są fajne ciastka na urodziny. Damy tu czerwony jeszcze. Tak? O, jakie? Może czerwonego dołożymy, nie? A? Będzie fajnie? No fajne, super. Zobaczcie, jakie kolorowe normalnie. I zabawa z dziećmi, można wykorzystać dzieci. Zawsze będą mieć frajdę. Słuchajcie, piękne nasze dzieło. O, wow, wow, jedzie. No. <laughs> Słuchajcie, dajemy to do piekarnika na 180 stopni nagrzanego. Tak myślę 14, podaję w przepisie 15 minut. Wkładamy i czekamy.
No zobaczcie, jakie śliczne, no nie? Kolorowe ciasteczka, popatrzcie, jak ze sklepu. Piecze się druga tura. Słuchajcie, lepiej robić faktycznie takie małe, jak orzech. Ja troszkę tam zrobiłam większe, ale te wyszły zawodowe. A tu oczywiście, popatrzcie.
Duszek.
Duszek, no trochę nam kształt zmienił, ale gdzieś tam oczy, buźka jest. Także życzymy smacznego.